Mecze na wyjeździe są zdecydowanie trudniejsze niż te grane u siebie i podobnie sprawa ma się w mojej pracy. Ja nazywam się Mariusz Stankiewicz, jestem adwokatem i dzisiaj zapraszam Was na wycieczkę. Rozprawa na wyjeździe to dosyć taki szczególny czas. Wiadomo, że do rozprawy trzeba się przygotować, więc co najmniej dzień wcześniej już trzeba usiąść i przejrzeć sprawę, zobaczyć, co tam się działo, przypomnieć sobie najważniejsze wątki. Wydaje mi się, że to bardzo rozsądne podejście, niektórzy robią to nawet wcześniej. To zależy w sumie od naszych preferencji. Wstajemy rano, pijemy kawę, zbieramy graty. Najlepiej by było też się jakoś tam ładnie ubrać do tego sądu. Zdecydowanie lepiej. Wiem, że powinienem jeszcze nałożyć krawat, ale jest trochę za wcześnie na krawat. Kiedy już wyjedziemy i okazuje się, że trafiliśmy na korki, oznacza to, że wcale tak wcześnie nie wstaliśmy, jak nam się wcześniej wydawało. Rozprawy wyjazdowe mają zasadniczo kilka przeszkód. Pierwszą z nich jest właśnie sama podróż. Podróż jest męcząca, zabiera energię. I przede wszystkim w podróży też czekają na nas różnego rodzaju pokusy.
Trzy hot doga, duży i duża kawa.
Wiadomo, że jak już dojedziemy na miejsce, to też trzeba dać z siebie wszystko.
Zapomniałem krawata.
Można byłoby się zastanowić oczywiście nad tym, że moglibyśmy znaleźć kogoś na zastępstwo na miejscu. Po co jechać 300-400 km do drugiego miasta tylko po to, żeby spędzić na rozprawie 10, 15, 20 minut, czasami może godzinę, ale jest taki rodzaj spraw, czasami nie można oczywiście tego nadużywać, że nie możemy tego powierzyć osobie obcej, nie możemy na kogoś zrzucić takiego gotowca i liczyć na to, że kilka dni przed rozprawą ta osoba weźmie i się przygotuje należycie do tego, żeby reprezentować interesy naszego klienta. Bywa też tak, że klient się nie zgodzi na to, żeby ktoś inny, jakaś inna obca osoba go reprezentowała. To jest kwestia zaufania, ale też kwestia tego, że nie znamy, że tak powiem, warsztatu pracy i etyki pracy takiej osoby, która się zgłasza i która się może zgłosić z najlepszymi intencjami. Więc niestety czasami trzeba to wszystko zrobić samemu. A skoro szykowaliśmy się na tę bitwę od dawna i zbrojenia trwały praktycznie od samego początku i pertraktacje ugodowe z drugą stroną nie przyniosły niczego dobrego. W takiej sytuacji nie mamy innego wyjścia, jak przyjechać w pełni skoncentrowani, w pełni przygotowani, ale tak jak mówiłem, rozprawy na wyjeździe mają swoją specyfikę, więc jest nieco trudniej. Na miejscu oczywiście klient jest zdenerwowany, ma wątpliwości, ma wiele pytań, boi się o to, że powie coś nie tak, boi się, że przegramy. To jest ten czas, kiedy po prostu klientem trzeba się bardzo ładnie zająć. Ale w tym samym czasie po drugiej stronie będzie nasz przeciwnik gotowy do konfrontacji i tylko czekający na to, żeby potknęła nam się noga. No, czeka nas pewnie jakaś wymiana zdań albo wymiana ognia, wymiana ciosów.
Madness. This is Sparta!
Dobra, rezygnuję już tej wojennej terminologii, bo ona jakby wprowadza nas na dziwne płaszczyzny. Jeżeli ktoś będzie zeznawać, oczywistym jest, że będzie się denerwować. Jest takie pytanie, które się bardzo często pojawia w poszukiwaniu świętego Graala, wygrywania każdego procesu sądowego. Jak zeznawać, żeby było dobrze? A przez słowo dobrze to znaczy, żeby wygrać. Nie ma tutaj jednej takiej właściwej odpowiedzi. Nie ma powiedzmy takiego wzoru, takiej formuły na wygrywanie procesów przez składanie jakichś tam zeznań. Najlepsze zeznania, najlepiej brzmiące zeznania to oczywiście te prawdziwe, czyli wtedy, kiedy mówimy spontanicznie, kiedy mówimy energetycznie, kiedy po prostu brzmi to dla wszystkich dookoła autentycznie i ta szczerość wypełnia salę sądową po brzegi. To dla uczestników procesu, dla każdej ze stron, dla sądu jest to taka bardzo wyczuwalna aura. Natomiast kiedy przychodzi do zeznań tak zwanych wyreżyserowanych, w swym wydźwięku takie zeznania są nieautentyczne. A takie zeznania też bardzo łatwo podważa się pytaniami o materiał dowodowy, o to, co się znajduje w aktach sprawy versus to, co dana osoba mówi. No i wtedy widać, że ta misternie ukuta wersja zdarzeń bardzo szybko się rozpada jak domek z kart, bo po prostu scenariusz nie przewidywał tych pytań, które może zadać druga strona i bardzo trudno jest przewidzieć takie pytania i dlatego nie opłaca się tego robić. Przegadanie tak zwane z prawnikiem treści swoich zeznań polega na tym, żeby powiedzieć prawnikowi to, co leży nam na sercu, żeby to wybrzmiało na głos, a prawnik nam powie, w jaki sposób te zeznania zostaną ocenione. Czasami jest rzeczywiście tak, że między tym, co wy rozumiecie przez niektóre sformułowania, przez niektóre właśnie słowa, zupełnie coś innego będzie rozumiał sąd, zupełnie coś innego będzie rozumiała druga strona i tutaj jest właśnie miejsce na pracę. Bo ja mogę powiedzieć, wie pan co, jeżeli pan to powie, ja wiem jak było, ale jeżeli pan powie to w ten sposób, to sąd to zinterpretuje w ten sposób. Proszę się zastanowić, czy na pewno pan takich skutków oczekuje. Ja nie będę mówił tej osobie, jak ma powiedzieć. Bo to jest najgorsze, co można zrobić. Wtedy odziera się taką osobę z autentyczności, tego, że te zeznania są właśnie szczere, płyną od siebie. Bo nauczenie się pewnej roli, mało kto jest w stanie wytrenować się aktorsko na dzień przed rozprawą, tak, żeby zeznania, które zostały mu podyktowane, zabrzmiały jak jego zeznania. Ja za radą pewnego wybitnego prawnika przestałem przygotowywać z kolei od siebie listy pytań. Kiedyś to były po prostu listy po 50 pytań, bo wydawało mi się, że tutaj to był mój scenariusz na całą rozprawę. Siadam, dostaję głos od sądu, wtedy mogę pytać po kolei i rozparcelować tę całą sprawę na czynniki pierwsze i obnażyć to, że ten świadek kłamie. Problem w tym jest taki, że dużo pytań już zostanie zadanych, na niektóre pytania świadek już zdąży odpowiedzieć, nawet nie trzeba ich zadawać, bo przy okazji jakiegoś tam wątku poruszy inne, które pytania już przejmie sąd i wtedy trudno jest zadawać je ponownie, ponieważ sąd od razu nam powie: halo, halo, panie mecenasie, to pytanie już padło.
Więc zamiast wypisywać sobie bardzo długą listę pytań, których w większości nie zadamy, lepiej jest rozpisać sobie najważniejsze wątki, które uważamy, że powinny być poruszone i w obszarze tych wątków się poruszać i wtedy na podstawie tego oceniać i formułować pytania na bieżąco. Ważna jest jeszcze jedna rzecz z punktu widzenia osoby, która musi przed sądem stanąć, żeby pozbyła się tego, nazwijmy to, wewnętrznego wstydu, który czasami może nas wpędzić w kłopot. Mam to na myśli to, że bardzo często ludzie pytani na rozprawach o różne rzeczy mają dwie strategie. Pierwsze, od niechcenia albo bardzo szybko odpowiadają, potwierdzają albo negują, byle tylko szybko odrzucić od siebie pytanie, byle szybciej się to skończyło, chcą mieć to już jak najszybciej z głowy, nie zastanawiają się zupełnie nad skutkami swoich odpowiedzi, mimo że nawet do końca ich nie rozumieją. I właśnie przechodząc do kwestii nie rozumieją. Bardzo często, jak już wspomniałem, język sądu czy język prawników różni się od tego, jak ludzie rozumieją pewne sformułowania. Jeżeli zadawane jest wam pytanie przez sędziego, czy też przez drugą stronę, nie za bardzo rozumiecie te sformułowania, tę terminologię, którą się posługują, czy jedna, czy druga osoba. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dopytywać, upewnić się, żeby powiedzieć nie rozumiem, żeby powiedzieć nie wiem. Nasze wyobrażenia co do danego zdarzenia, co do danej umowy opisujemy własnymi słowami. Nie róbcie z siebie kogoś, kim nie jesteście. Nie próbujcie być na siłę prawnikami, bo to was tylko sprowadzi na złą drogę. Nie zabrzmiało to dobrze. I żeby nie było tak łatwo, są też kwestie, o których ja cały czas myślę. Są też obawy, które mną targają. Czy jestem odpowiednio przygotowany? Czy zadam wszystkie pytania, które trzeba zadać? Czy nie pominę żadnej ważnej kwestii? Czy będę się w stanie dostosować do zmieniających się warunków na sali sądowej? Czy będę reagował szybko i trafnie? W końcu nie mam pełnej kontroli nad tym, co tam się stanie. Do tego momentu zrobiłem wszystko to, co mogłem. Natomiast w chwili, kiedy te drzwi się zamykają, drzwi od sali sądowej, wszystkie pytania, o których wspomniałem, one muszą po prostu ucichnąć. Już o tym nie myślimy. Teraz już jest tylko sprawa, jest już tylko klient i przysłuchujemy się dokładnie temu, co się dzieje na sali sądowej. Natomiast jeżeli ktoś będzie nadal zadawał sobie te pytania, o którym wspomniałem, będzie ciągle to jakoś roztrząsał w sobie, to znaczy, że kompletnie nie myśli o sprawie, o kliencie, myśli tylko i wyłącznie o sobie. Także nasza empatia, profesjonalizm przed ego. No i na koniec dnia, kiedy już jest po wszystkim, kiedy wychodzimy, wiadomo, nieco zmęczeni i sponiewierani, ale z drugiej strony zadowoleni. To już jest za nami, teraz czekamy na dalszy rozwój sytuacji, możemy powoli wracać. W sumie wyszło nie najgorzej, trochę my dostaliśmy, trochę oni dostali. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Najgorsze jest tylko, jak cię oświeci na sam koniec. To jedno zabójcze pytanie, którego nie zadałeś.